Docelowe jest po lewej stronie.
O, są pszczoły. Ale banany. Bardzo fajne odwiedziny, no piękne tu mają miejsce. I tutaj mają, o, bardzo ładne grzybki. Malowały dzieci te ule. Apple. Jabłuszeczka. A, pszczółki sobie chodzą, już są na jednym korpusie. Mają piękne rzeczy, tutaj piękne rzeźby w ogrodzie. Właśnie we Włoszech jest masę po prostu miejsc, gdzie są rzeźby. U nas to jest rzadkość, a tutaj w takich najmniejszych, najmniej oczywistych miejscach są te rzeźby i oni tu tego dużo mają. Też. No patrzcie, piękne miejsce. Wszędzie wszystko na pszczelarstwo.
Forte, no?
You are Daniel?
Ehi.
I also. I am Daniel.
Anche
Yes, the
Aha, aha. Pięknie, pięknie. Tutaj pomalowały dzieci te ule im. Ale mają bardzo ładne miejsce. No i fajny ogród. Tak to wygląda. A ule są gdzieś daleko, bo tutaj przy domu mają tylko troszkę. Tu mają pracownię właśnie, sprzedaż. Tu mają taką przygotowane dla szkół, dla dzieci.
fattoria classroom exactly, and
Opowiadają o pszczelarstwie tutaj. Bardzo dużo mają różnych wyrobów, właśnie takich miodów z dodatkami. I tutaj mamy pieprz, kurkuma i propolis na przykład. Taki o zestawik. No bardzo dużo właśnie tych mieszanek takich na gotowych już dla ludzi. Super sprawa.
Okej, od czasu do czasu będę się odzywał spoza kamery, tutaj jako komentarz, bo nie szło mi za bardzo się porozumieć, ponieważ no, nie rozmawiali po angielsku i po prostu no, narracja szła po włosku.
To jest ul Dadant Blanc. A, ciekawe te ule tu mają. Yes, of course.
No ale jakoś tam po trochu, po trochu udało się coś tam zrozumieć.
A, bardzo fajna doniczka. A,
No i tutaj mamy prezentację ula, na którym pracuję. Jest to Dadant Blanc i zobaczcie, to jest o tyle ciekawe, że jest to ul, ten dolny
super, super.
Questa prezzo Ma 70, 7, 7, 11, 70 euro.
korpus jest zintegrowany z dennicą. Dennica nie jest odejmowana, tylko jest częścią właśnie tego dolnego korpusu.
A, okej.
Na górę lecą po prostu nadstawki. No i mamy też dennicę osiatkowaną z wyjmowaną po prostu zastawką taką z blachy do monitoringu warozy.
Mają taką dziwną odkarniaczkę. A. We have big, big.
Esatto.
Mają specjalny domek dla dzieci, żeby mogły sobie obserwować tutaj nocy.
In here, in here. That's there aren't, but
Nie w tym momencie, ale dzieci tu mogą sobie właśnie obserwować ulik szklany, tam sobie pszczoły wylatują, a tutaj mogą sobie poczytać.
Ok, jesteśmy w magazynie miodowym.
Deposito miele,
Jak widzicie, to są takie duże pojemniki.
This is honey, honey.
On podczas sezonu po prostu nie pakuje w małe słoiczki, tylko w
honey, tutto honey, castagno, tiglio,
Aha.
takie
tiglio,
Tiglio.
większe wiaderka i dopiero
tiglio,
To lipowy, lipowy, bardzo smaczny.
potem po sezonie sobie
acacia,
Akacja.
dekrystalizuje i najzwyczajniej w świecie rozlewa do już docelowych małych słoiczków.
sì, acacia lì.
To jest, no, po prostu
Tutaj
Questa è la macchina che tira via l'umidità, acqua.
prezentuje mi teraz maszynę do osuszania miodu, <laughs> tak to nazwijmy, czyli no, jeżeli ma miód jeszcze taki płynny, niedojrzały, no ja nie
Jakaś ciekawa maszyna, nie wiem, nie wiem. A, suszenie.
Tira via l'acqua.
Dry
mówię, czy to jest dobrze, czy niedobrze,
18, 18, esatto.
A,
tylko prezentuję, że ma właśnie taką maszynę.
aqua, aqua.
Esatto.
No i to jest bardzo, jak widzicie, bardzo proste, bo te kręgi się kręcą,
To jest do suszenia miodu.
Riscalda e raffredda.
tam jest nalany miód i
Bardzo ciekawe.
Esatto.
suche, ciepłe powietrze
Here is honey.
Sì, poi tira sul miele, lo fa girare,
odparowywuje wodę z miodu. No i mamy taki miód, no nie najlepszej
A,
poi è caldo, caldo e sotto lo raffredda e tira via l'acqua.
oczywiście jakości, ale no ma akurat taką maszynę ma, także można sobie zobaczyć.
Hai capito?
Capito, capito.
Bardzo prosta, mi się
Esatto.
Now capito.
wydaje, w konstrukcji
Oh,
Lo devi portare.
i dość
here is
Esatto, raffreddamento.
ciekawa. <laughs> Jeżeli ktoś by był zainteresowany, to na pewno można sobie jakieś informacje tutaj.
Frigo. Questo è utile.
do ścinania
Tam ma sprzęt do
Esatto, esatto, esatto. Utile. Sì, sì.
ze sklepu.
po prostu no,
Non col termo.
Tamta maszyna.
Esatto. Quello lì.
odsklepiania.
Bardzo fajna.
No i tutaj, tu jest właśnie jeszcze, jak dekrystalizuje te
Questo quadro del filtro. Questa è una tramogia.
A, filtr.
duże, duże pojemniki
Filtrowanie.
No, una tramogia per invasettare miele.
na miód, no to odwraca do góry dnem i tym po prostu takim dużym lejkiem.
Va applicata a quella lì. Hai capito?
A.
Oj, przepraszam, o, teraz będzie dobrze widać.
Perché è una tramogia.
No i kładzie po prostu takie wiadro i sobie tym lejeczkiem
O.
Vedi?
powoli, powoli
Una tramogia per invasetti il miele.
no, nalewa do małych słoiczków i tyle.
Tutto va applicato lì,
A.
Tak to tam
dentro, sul miele, esatto.
Większych pudeł do niż.
wygląda. Jest to troszkę inaczej niż u nas. My
Esatto.
A, bardzo fajne urządzenie.
od razu nalewamy, bo nie mamy za bardzo jak
Super. Jak mamy za duży,
tego robić.
Questa
No i tutaj mamy kolejne sprzęty.
możemy przelać. Oh, I don't know.
via.
<laughs>
Oh, perché? <laughs>
Bardzo fajna, fajna maszynka. Nie, nie, in Poland I no, no.
No. Ecco, vedi. Hobby Farm.
Świetna maszyna. Nie trzeba podnosić, jest ten. <laughs> Very nice.
Utile. Utile perché dopo...
No.
Capito? E questa è la macchina per riscaldare il miele.
A.
Temperatura, Esatto, 40 gradi.
Liqui. A.
Metti dentro, riscalda. Esatto.
Konfiturę z miodem.
Sì, sì. Ciliegie.
I chyba śliwka.
Invece propoli, echinacea e rosa canina.
Mają propolis bez alkoholu i alkoholowy.
Esatto, Esatto, esatto.
To dla dzieci.
E invece questo? Cioè, echinacea e rosa canina.
A. Tu mają bardzo dużo różnych mieszanek miodowych. No i taki dość rozwinięta to firma jest.
Firma.
Super, super. What are and here?
Ah sì, liquore tiglio, miele di tiglio, liquore.
To chyba są miody pitne z lipowego miodu. Ciki piękne.
Questo è un liquore che fa mio marito.
Super. No i mam tu już te mateczki włoskie. Tutaj jest dokumentacja, opis morfologiczny. Tak one wyglądają. Mam nadzieję, że coś będzie widać. Takie etykietki i drukują tutaj dodatkowe dane na tym.
Non serve tanto neanche per il miele, perché però al limite con il miele va dentro.
O. I to bardzo ułatwia.
Che se fosse un miele direi no,
Można sobie zmieniać. A, tutaj właśnie jest program specjalny, którym wprowadzają dane na te etykietki. A tu drukują.
Il
Tutaj jest ta taśma i po prostu można bardzo łatwo modyfikować sobie etykietki.
is open and
To jest bardzo wygodne, wydaje mi się.
this
Coś takiego.
is
Con la pina e tutto. Senza
Zmienia bardzo szybko i też może łatwo modyfikować dane na tych etykietach, na różne słoiki, różne wielkości. Super. Chcemy jedną, to mamy jedną. I potem... O, korektę, korektę. Super. Mają bardzo fajne... A, tutaj.
Vedi?
Balsam z eukaliptusem, miętą.
Ehi.
Jeszcze jakieś są, tylko nie z propolisem.
Propoli, Echinacea.
Echinacja, nie wiem co to jest, ale to fantastycznie, fantastycznie jest.
Vedi? Timo, timo.
Musimy to zacząć robić. To jest bardzo, bardzo. Tutaj ma pyszny, bo mają te orzechy laskowe i mieszany miodzik z orzechami. Przepyszny jest. Mielone orzechy i miód. Także mają bardzo dużo fajnych takich produktów dodatkowych. Mają jeszcze syrop na podstawie tamtego balsamu. Po prostu taki do picia dla dzieci, no powiedzmy. Super, super. No oczywiście pyłek i ocet. Octo. Także pięknie mają to tutaj zorganizowane. Bardzo fajne. Fajnie. Wiązała się zagadka tych pięknych rzeźb tutaj. Otóż ten tutaj pan pszczelarz, właściciel, jest też rzeźbiarzem. No i piękne robi rzeczy. Zobaczcie. Naprawdę. Cudowne, piękne rzeźby. To jest piaskowiec, a tamto marmur. Biały niedźwiedź, no co zrobić z marmuru? Piękne. Piękne tutaj rzeźby. Piękne rzeźby. Wow. <laughs> Z Sardynii, a za nią gęś. Różne zwierzę. Uuu. Mają piękne zwierzęta. Piękne to jest. Chyba ona. Takie piękne. Śliczne. Bele. Okej, także w tym odcinku chciałem jeszcze Was prosić o łapeczkę w górę, jeśli się film spodoba, o subskrybowanie, no i o komentarze. Chętnie tam się udzielam i staram się odpowiadać. Także